Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Enghet NaDiax i dzisiaj wam pokażę to, co dostałem na święta pod choinkę, no więc ono to jest MP3. Takie firmy. <coughs> No. No i może teraz czas je włączyć. Uwaga, włączamy. Włącza nam się. Niech się wyostrzy. No ale to ogólnie jest muzyki, są tu pokazane takie nutki. Następnie mamy, o matko, wideo, taki kadr. Następnie mamy recorder. Następnie mamy play. Później mamy FM radio, bitrate, TXT, tak? O, tu można napisać, nie wiedziałem, dobra. I o, setting. No, myślę, że opcje. Options. No. No, się cieszę z tego. Akcesoria. Bardzo się cieszę. Akcesoria to tutaj są słuchawki. Ale ja sobie wziąłem swoje słuchawki, które wyglądają tak. Tutaj jeszcze jest USB. Tutaj. Ogólnie mój prezent się udał, jaki mi kupili, więc rodzice, więc polecam właśnie z tej firmy. Ja mam oryginalną, nie mam Made in China, nic. To jest oryginałka. No i tak. No. Myślę, że to na tyle. To dzisiaj chciałem wam pokazać. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć i jeżeli chcecie zobaczyć, jak u mnie wygląda Boże Narodzenie, to piszcie w komentarzach. Pa, pa!